Pierwsze podwórko sierpniowe, piękne okoliczności przyrody, cudowne słońce, dużo zieleni, no i przede wszystkim bardzo dużo ludzi. Fantastycznie, że mieszkańcy nas dzisiaj odwiedzili na naszym wędrującym podwórku. Tak jak zawsze mamy strefę gier i zabaw, strefę etno, strefę twórczą, strefę bajkową, strefę sportową, ale są też z nami nasi partnerzy OSP w Chrzanowie, Chrzanowskie Wodociągi, Regionalne Stowarzyszenie Diabetyków, jest z nami drużyna harcerska Tesla, są dmuchańce i oczywiście Komenda Powiatowa Policji w Chrzanowie.
Komenda Powiatu Policji w Chrzanowie włączyła się w akcję Wędrujące Podwórko. W dniu dzisiejszym możemy zachęcić dzieciaków do przymierzenia PZ-ów, kamizelkę przeciwuderzeniową, na głowę zakładamy kask, a do ręki tarczę wraz z pałką. Jak tata pozwoli, od poniedziałku do roboty. Ponadto mamy ulotki zachęcające do wstąpienia w przyszłości do policji. Również mamy ulotki, które propagują bezpieczeństwo nad wodą.
OSP Chrzanów na wędrującym podwórku. Co tym razem przygotowaliście dla najmłodszych?
W tym roku udostępniliśmy naszym dzieciom fragment toru przeszkód, który bierze udział w zawodach młodzieżowych dróg pożarniczych. Ten element składa się z hydronetki, węża strażackiego zakończonego prądownicą. Zadanie polega na napełnieniu tarczy nalewowej wodą pompowaną z hydronetki do momentu usłyszenia dźwięku akustycznego oraz sygnału świetlnego. Dodatkowo do toru przeszkód udostępniliśmy naszym małym dzieciom element kurtyny wodnej, przy której mogą się schłodzić. Jak widać, w dzisiejszy dzień pogoda dopisała nam rewelacyjnie, kurtyna sprawdza się bardzo dobrze w dniu dzisiejszym.
W organizację wędrującego podwórka na osiedlu Kąty włączyła się również Rada Osiedla Kąty.
Zawsze się tu włączamy w każdą imprezę organizowaną, czy to wspólnie z Moksirem. Na nasz wniosek prosiliśmy, żeby w tym roku też to wędrujące podwórko do nas zawitało i mamy tutaj efekt tego i oczywiście jak zawsze angażujemy się to bardzo prężnie, cała Rada Osiedla. I tutaj też chciałem bardzo podziękować Moksirowi, że tutaj u nas są, że u nas to dla mieszkańców zrobili. No myślę, że jest fajnie, jest pogoda, myślę, że będzie do końca bardzo dobrze.
Z wędrującym podwórkiem zagościliśmy dzisiaj na kolejnym chrzanowskim osiedlu, tym razem na osiedlu Kąty. Jak widać, frekwencja dopisała, piękna pogoda również.
Ubolewam tylko nad tym, że nie mogliśmy dzisiaj już wpuścić mieszkańców na nasze letnie baseny, które zostały ukończone, ale jesteśmy w trakcie procedury odbioru przez właściwe służby, Straż Pożarna, Sanepid i Powiatowy Inspektor Nadzoru Budowlanego. Jak tylko otrzymamy dokumenty uprawniające nas do oddania tego obiektu mieszkańcom, zrobimy to z dnia na dzień. Także tu już nie będziemy czekać na żadne oficjalne otwarcia, drodzy Państwo, także śledźcie nasze profile. Na bieżąco będziemy Was informować, kiedy baseny będą czynne. Obiekt robi wrażenie, tutaj też mieszkańcy mogli go dzisiaj zobaczyć, także bardzo się cieszę z tych wszystkich opinii i gratulacji, które usłyszałem z tego powodu, że wreszcie po latach mamy letnie baseny w Chrzanowie, no i zbudowaliśmy też miejski stadion.